Cześć! W tym filmie zaprezentuję mój kolejny nowy monitor LCD 27 cali marki Acer modelu V277. Kupiłem na mediaexpert.pl za 389 zł i 99 groszy. Ten monitor kupiłem, bo miałem wcześniej podłączony komputer stacjonarny do telewizora Lin, ale niestety HDMI się popsuł i przez to nie ma sygnału w ogóle. Za to jeszcze jeden telewizor mam od Cabletech, ale ja już nie będę podłączał komputera stacjonarnego do telewizora Cabletech, bo jeszcze kolejny telewizor się zepsuje i wtedy będzie problem albo z HDMI, albo w ogóle telewizor przestanie działać, tak samo jak Blaupunkt. No dobra, a teraz przeczytam wam dane techniczne tego monitora. Dane podstawowe. Ekran 27 cali, 1920 na 1080 pikseli IPS. Częstotliwość odświeżania obrazu 100 Hz. Czas reakcji matrycy m milisekundy 4 GTG. Jasność ekranu CD metr kwadratowy 250. Proporcje ekranu 16:9. Nowa klasa energetyczna E. Parametry. Zastosowanie. Do domu i biura. Typ ekranu płaski. Przekątna ekranu 27 cali. Przekątna ekranu 69 cm. Powłoka matrycy matowa. Podświetlenie ekranu LCD. Rodzaj matrycy IPS. Rozdzielczość ekranu 1920 na 1080. Proporcje ekranu 16:9. Częstotliwość odświeżania obrazu 100 Hz. Odwzorowanie przestrzeni barw sRGB 99%. Liczba wyświetlanych kolorów 16,7 miliona. HDR nie. Czas reakcji matrycy milisekundy 4 GTG. Funkcja Smart nie. Wbudowany kalibrator nie. Technologia synchronizacji FreeSync. Technologia ochrony oczu ComfyView. Filtr światła niebieskiego, redukcja migotania, Flicker Free Vision Care 2.0. Wielkość plamki 0,311 na 0,311 mm. Jasność ekranu CD M2 250.
Kontrast dynamiczny 100 milionów na 1. Kontrast statyczny 1000 na 1. Techniczne. Kąt widzenia w pionie 188 stopni. Kąt widzenia w poziomie 188 stopni. Ekran obrotowy pivot nie. Regulacja kąta pochylenia tilt tak. Zakres regulacji pochylenia tilt 25 stopni do tyłu w górę. 5 stopni do przodu w dół. Regulacja kąta obrotu swivel nie. Regulacja wysokości nie. Możliwość zawieszenia na ścianie tak. Standard VESA 100 na 100 mm. Głośniki tak. Moc głośników 2 razy 2 W. Monitor bezramkowy tak. Tuner TV nie. Monitor przenośny nie. Dodatkowe informacje. 6 Axis Color Control, Acer Display Widget, certyfikat TUV, Energy Star, EPA Silver, Low Dimming, możliwość zabezpieczenia linką pod Kensington Lock, Navigation Key, Super Sharpness, TCO, twardość ekranu 3H, Wide Viewing Angle, złącza DisplayPort 1.2, jedna sztuka, HDMI 1.4, jedna sztuka, VGA, jedna sztuka, wejście audio, jedna sztuka i wyjście słuchawkowe również jedna sztuka. Efektywność energetyczna. Nowa klasa energetyczna E. Zużycie energii SDR 21 kWh. Zużycie prądu w trybie SDR 21 kWh 24 zł i 15 groszy. Pobór mocy podczas pracy 26 W. Pobór mocy podczas spoczynku 0,3 W wyłączony, pół wata w tryb gotowości. Fizyczne. Wysokość 45,5 cm. Głębokość 6,67 cm. Głębokość z podstawą 22,5 cm. Szerokość 61,43 cm. Waga 4,79 kg. Waga z podstawą 5,6 kg. Waga z opakowaniem 6 kg. Pilot nie. Wyposażenie. Kabel HDMI, kabel zasilający. Kolor obudowy czarny. Gwarancja 36 miesięcy. A teraz pokażę ten zestaw z monitorem. W zestawie znajdują się monitor, instrukcja obsługi, kabel AUX mini jack, kabel HDMI, kabel zasilający, stopka i noga.
To teraz zaprezentuję cały monitor. Na panelu przednim znajdują się ekran LCD 27 cali, znaczek napis Acer, dioda pomarańczowa jak nie ma sygnału na monitorze, a jak jest sygnał, to niebieska. Na panelu tylnym znajdują się znaczek napis Acer, 4 wkręty do uchwytu na ścianę, gniazdo zasilania, gniazdo DisplayPort, HDMI, VGA, wejście AUX na mini jack jako dźwięk w monitorze w przypadku kabla VGA, wyjście na słuchawki mini jack, 4 przyciski, w tym włącznik i jedna gałka z przyciskiem. No dobra, to teraz przetestuję teraz monitor marki Acer V277. Dobra, włączamy teraz monitor. I to jak widzicie, jest obraz, jest w tej chwili podłączony dekoder TV Smart. Obsługuje maksymalnie 60 Hz, jeśli chodzi o dekoder TV Smart. A ten monitor obsługuje maksymalnie 100 Hz. Tylko że obsługuje 100 Hz, tylko niestety komputery tylko. Nie dekodery, tym razem komputery. Jakbym komputer włączył, to jak jest komputer włączony, podłączony do monitora, na przykład HDMI albo DisplayPort, to 100 Hz maksymalnie obsługuje. A jak jest podłączony na przykład komputer stacjonarny, na przykład retro komputer, za pomocą kabla VGA monitorowego, to obsługuje maksymalnie 75 Hz tylko. Nie 100 Hz, tylko 75 Hz tym razem. No dobra, to teraz wejdźmy teraz w ustawienia. Tutaj mamy na dolnym rogu, prawym dolnym rogu ekranu, tutaj mamy tryby. Weźmy teraz tryby. Tu mamy standardowy, eko, grafika, film, użytkownika, ciemnia, odczyt i sRGB. A teraz wybieramy na standardowy. Dobra, teraz wejdźmy jeszcze raz. Zobaczmy w jasność. Można wyregulować jasność. OK. To teraz wejście. Mamy wejście HDMI w tej chwili. Tego teraz nie wybieramy.
W tej chwili z HDMI używa teraz, bo jest podłączony teraz dekoder TV Smart. Jak jest wybrany DisplayPort, to mam podłączony komputer stacjonarny. Tylko te dwa kable są, czyli HDMI i DisplayPort. HDMI to TV Smart, a DisplayPort to komputer stacjonarny. Dobra. Auto źródło włączony. Jeszcze raz, bo coś się nie chce wciskać. Włączony, wyłączony. Automatycznie źródło. Wejdźmy teraz w HDMI, DisplayPort i VGA. Zakończ. To teraz weźmy jeszcze menu. To jest menu główne. Tutaj mamy obraz, tryb użytkownika, jasność, kontrast. Tutaj jak widać kontrast to jest mało niebieskie światła, poziom 4, poziom 3, poziom 2 i poziom 1. Wzmocnienie czerni, ACM wyłączony, włączony. Super ostrość wyłączony, włączony. Tutaj widać, jak jest włączona super ostrość, to się ostro się robi. Wzmacnia ostrość, a jak wyłączam super ostrość, to normalny jest ostrość. Dobra. To teraz kolor. Gamma, czyli w tej chwili mamy 2,2, 2,4, 1 i 1,8. Temperatura koloru ciepłe, normalny i chłodny. Jeszcze mało niebieskie światło, jeszcze użytkownik i to wszystko. Ciepłe mamy. A może wybieram normalny kolor. To teraz audio. Tutaj mamy głośność 100% maksymalnie musi być ustawiony, bo i tak, zresztą i tak monitor gra za cicho, niestety. Wyciszenie, wyłączony, włączony. Wydajność, overdrive normalny, ekstremalna i wyłączony. FreeSync włączony. I poczekamy jeszcze chwilę. No, teraz mamy wyłączony FreeSync.
To teraz włączamy FreeSync z powrotem i zmienia się częstotliwość. Na przykład na 100 Hz, ale tylko wtedy, jak jest podłączony komputer stacjonarny albo laptop na przykład. Ale teraz nie dekoder TV Smart. Zobaczmy częstotliwość odświeżenia. Wyłączony, włączony. To teraz OSD, język polski, portugalski, brazylijskie Portugalia, angielski, rosyjski, niemiecki, francuski, hiszpański, włoski, holenderski, fiński, turecki i polski. Tu mamy wyłączenie OSD 10 sekund. Przezroczystość wyłączony 20%, 40%, 60%, 80% i wyłączony. Blokada OSD włączony, wyłączony. No i mamy OSD zablokowane. Poczekamy jeszcze chwilę, bo w tej chwili się niestety zablokowało. Bo się pojawił napis 50. Cholera jasna, mogłem nie wciskać, mogłem nie wybierać blokady. Dobra, może na chwilę wyłączę monitor. Może się tym razem odblokuje. O, odblokowało się OSD, wciskając i przytrzymając przycisk. No, mamy odblokowane w końcu. No i mamy wyłączone blokadę. Dobra, teraz wejdźmy w system. Tu mamy wejście, HDMI, DisplayPort i VGA. Auto źródło włączony, przypisz przycisk skrótu, tryb szeroki, pełny, Wsparcie producenta, wsparcie proporcje i pełny. DDC, CI włączony. Wyłączony. Poziom czarni HDMI normalny, niska i to wszystko. A tu mamy tryb szybkiego uruchomienia. W tej chwili zaraz wyłączony, włączony, wyłączony. A teraz zobaczmy. Tu mamy zapis ustawienia. Tu mamy tryb sRGB, tryb odczyt i tryb ciemnia. Ale tego nie pokażę Wam. Dobra, to teraz poczekamy jeszcze aż... Albo dobra, zamkniemy. Zobaczmy na przykład informacje. Tutaj mamy informacje. Mamy główne źródło HDMI, rozdzielczość 1920 na 1080, częstotliwość pozioma pionowa, tak, w grupie 56 kHz, V 50 Hz, tryb normalny i to wszystko. Dobra, zakończymy. To jeszcze raz. Poczekamy. O, to teraz menu. To są właśnie tryby. Dobra, wybieramy standardowy. No. No i znikło napis 50. Ta liczba się znikła, bo dlatego, że miałem ustawione chyba na użytkownika. Teraz mam ustawione na standardowy. No dobra. Teraz na chwilę wyłączamy monitor. I teraz, jak włączam monitor, teraz pokazuje się taki ekran powitalny. Tak widzicie, to jest właśnie ekran powitalny. Jak widzicie. No, w tej chwili mamy włączony monitor. To teraz wejdźmy w menu z powrotem i wyłączamy. Teraz włączamy tryb szybkiego uruchomienia z powrotem, tak jak było. No dobra, a to teraz przetestujemy dźwięk w monitorze i obraz tak samo.
Na przykład ustawię w 4K ten filmik, no copyright sound oczywiście. To jest maksymalna głośność, tak jak w monitorze, jak i z dekodera TV Smart, tak samo maksymalna głośność. Podgłosić się już nie da, bo to już jest niestety maksymalna głośność i w monitorze, i w dekoderze TV Smart, niestety. I dotyczy tak samo komputerów stacjonarnych, tak samo. Niestety. Jeśli chodzi o głośność, o dźwięk oczywiście. O głośność. Jakby był 100 Hz, ale to bym pokazywał, jak wygląda 100 Hz, ale to dotyczy jak pokazuje, jak jest włączony komputer stacjonarny albo laptop. A nie tym razem TV Smart Decoder tym razem. W tym filmiku pokazuję tylko ten, teraz przetestuję teraz właśnie monitor, tylko wtedy jak jest i do tego jak jest podłączony dekoder TV Smart. Bo mi się nie chce pokazywać tego przetestowania tego monitora jak z komputerem stacjonarnym. Bo wiadomo, obsługuje 100 Hz, jak jest podłączony komputer. W przypadku HDMI i DisplayPort, a w przypadku VGA monitorowy maksymalnie 75 Hz tylko. Niestety. I to jest właśnie problem, bo taki jest właśnie monitor kupiony przeze mnie na mediaexpert.pl. Jak widzicie, jest dźwięk i obraz. Płynnie działa. Dobra, wychodzimy z tego. I to było dzisiaj na tyle na tym filmiku o przetestowaniu tego monitora marki Acer V277. Wyłączamy teraz monitor. I tak dzisiaj zaprezentowałem ten monitor 100 Hz, 27 cali, 100 Hz LCD marki Acer modelu V277. Jeśli macie jakieś pytania lub wątpliwości dotyczące tego monitora, napiszcie komentarze bez żadnych hejtów. Dawajcie łapki do góry, subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.